Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj degustowałem, czy degustuję, bo jestem w trakcie degustacji, dwa piwa z serii Hello My Name Is. Pierwsze było My Name is Mette-Marit. Powiedzmy, że norweskie. E, norweskie Hello My Name Is, e, z e, borówką czerwoną, bruszycą. Chyba nie, prze, nie przekręcam. Natomiast teraz e, mam Hello My Name is Sonja i to jest e, Blueberry Double I P A, czyli Imperial I P A i e, Evil Twin Brewing, to jest kolaboracja, e, a Evil Twin pochodzi z Danii, więc można powiedzieć, że to jest duńskie podejście do tego e, piwa. E, o Evil Twin Brewing więcej przy piwie, e, jak to piwo się nazywało? Imperial Biscotti Break. E, bardzo dobrym, bardzo dobrym, polecam wam to. Nie wiem, co się okaże wcześniej już. Wcześniej degustowałem jakieś parę dni temu Imperial Biscotti Break, więc, e, więc tamto piwo rzeczywiście, tam opowiedziałem trochę o, o Evil Twin Brewing. To jest, e, to jest browar kontraktowy, czy właściwie wędrowny, e, tego brata Mikkela Bjergso, a ten się nazywa Jeppen, czy Jeppe albo Jeppen Bjergso i on jest znaczy bratem założyciela Mikkellera. On sobie założył Evil Twin, Twin Brewing, czyli Evil Twin zły bliźniak. Zły bliźniak, bo oni są braćmi, więc on jest niby ten złym e, bratem, e, bo chyba nie są bliźniakami. E, no i co tutaj? E, Sonia. Skąd się wzięło Sonia? Ingrid była niby po Ing Ingmarze, po Ingmar... E, Ing, Hello, my name is Ingrid. Ingrid była po Ingrid Bergman. Albo po jakichś Ingrid, które występowały w szwedzkich pornosach. Mette-Marit była po e, księżnej norweskiej, ale takim kopciuszku, który tam pochodzi z jakichś Ingrid. Natomiast Sonia, by się wydawało, że tutaj nie wiadomo o, o kogo może chodzić. Otóż chodzi o matkę, e, matkę e, Jeppena Bjergso i też Mikkela, jak mniemam. E, no i tutaj jest to, że wspomnienie matki piekącej w kuchni w niedzielę e, pachniało, ona pachniała jak jagody i śmiała się e, jakby wiedziała coś, o czym ty nie wiesz. Trochę mi to nie pasuje do, do tego, do BrewDoga i ich um, i ich podejścia. Co tutaj mamy? Nie, nie ma odmian chmielu, natomiast jest napisane, i też na stronie tego nie widziałem, jest napisane, że full of mega tropical hops for, for a total fruity explosion served up with a ton of blueberries in the boil for an extra berry punch, czyli zaserwowano z, nie wiem czy ton to jest tona, ale na stronie BrewDoga napisali, że sto kilo użyli. Właśnie, i teraz czego? Blueberries. I to jest, kurde, niezła zagadka. Pierwsze moje skojarzenie było blueberries, jagody. Nie. Znaczy, najprawdopodobniej nie. Blueberries to są, to jest czarna borówka. Czyli w naszym e, um, jakby rozumieniu to jest borówka taka, nie czerwona borówka, tylko borówka amerykańska. Zacząłem drążyć temat, to jak w takim razie jest jagoda, żeby nie walnąć babola, że to jednak oni z jagodami zrobili. No i co się okazuje? Okazuje się, że jest niezłe, niezłe zamieszanie. <laughs> Zamieszanie. Za, zamieszanie. Ym, dlatego, że po angielsku te, występuje takie określenie jak e, blueberries, co my często rozumiemy jako jagody, e, natomiast czarne jagody, ale to są borówki, blueberries, czyli niebieskie jagody. Niebieskie jagody, blueberries. I, bo jest różnica, tak? Jak weźmiecie borówkę amerykańską, ona jest taka granatowa, czarna, ale ją otworzycie, w środku jest biała. Jagodę weźmiecie, otworzycie, w środku jest czarna. Jagoda jest o wiele więcej koloru nadaje. W ogóle jagoda jest super owocem na na przykład jakieś nalewki, ta czarna jagoda, <laughs> nalewki na wino, tylko że jest drogim owocem, no bo trzeba go zbierać w lesie. Nie wiem, czy są plantacje jagody, chyba nie. Natomiast borówkę można kupić, też nie jest tania, ale można kupić. No i szukałem, szukałem, szukałem. Pojawiają się takie określenia jak huckleberries, bilberries. No i wychodzi na to, że rzeczywiście jagody po angielsku, te czarne nasze jagody, to jest bilberries. Ale to jeszcze nic. Bo wiecie, ja tutaj się szarpię z angielskim, a tak naprawdę w Polsce mamy z tym problem, bo ee, ja <laughs> i w, jakby w centralnej Polsce mówimy na jagody, jagody, a borówki to borówki, tak? Wiecie, o co chodzi. Jagoda to jest ta w lesie czarna, taka e, fioletowa, która jak popaćkasz coś, to jest problem, e, bo się trudno spiera, a borówka to jest taka biała w środku, ale z czarną skórką. Taka, co można, no, bo plantacje są tego, borówki amerykańskie. I jeszcze podejrzewam, jakieś inne są te bo, borówki ciemnej. No i jest ta borówka czerwona. Natomiast w y, Małopolsce, w Galicji, jagoda to jest borówka.
Nie wiem, co to jest borówka. Yy, już nie pamiętam, wiem, że wiedziałem nazwę. Podobnie jest z Czechami. U Czechów jahoda to jest truskawka, a borówka to jest e, albo borówka, e, znaczy jagoda jest albo borówka, albo baronka, coś takiego. E, generalnie jest z tym problem, z tym owocem. Ale to najlepiej obrazuje ten stary dowcip z brodą w stylu e, Karola Strasburgera. Tato, co to jest? To są czarne jagody. A dlaczego są czerwone? Bo są jeszcze zielone. I tym optymistycznym akcentem pozwólcie, że otworzę Hello, my name is Sonja. Kapsel brewdogowy, czarny. Nie wiem, czy pokazywałem, więc dla wszelkiego, na wszelki wypadek Hello, my name is Sonja. Mm, bardzo ładny aromat. Tropikalny. Słuchaj, dobra. No, bardzo ładna piana. E, bardzo ładna barwa. Nie jest, jest odrobinę ciemniejsze od Mette-Marit i jest yy, odrobinę bardziej klarowne. Taka jest barwa. No to już jest taki ciemny bur, powiedzmy, no taki ciemny bursztyn. Tam to było taki normalny bursztyn. Co mamy w aromacie? Owoce tropikalne. Przede wszystkim chmiel. To nie mam wątpliwości. To jest chmiel. I jest go dużo. Bardzo dobry aromat, bardzo dobry. Ciekawostka, tutaj alkoholu mamy też osiem przecinek dwa, tak jak w Mette-Marit. Bardzo dużo owoców tropikalnych, mango. Znaczy ja tak to mango to tak na pałę walę trochę z pamięci, bo owoce tropikalne, ale nie cytrusy, rozumiecie, o co chodzi. Mango, marakuja, te, te klimaty. Hmm. Bardzo przyjemny, bardzo intensywny aromat. Aż mi jest ciężko powiedzieć, może i ananas tam jest. No, ananas jest zdecydowanie. Dobra. Mm. Bardzo dobra mm, część słodowa. Jest słodycz, jest goryczka, mogłaby być wyższa, ale poczekajmy jeszcze z tą goryczką. Jest bardzo dużo owoców. No, to jest, moim zdaniem, to jest lepszy mm, przykład Imperial I P A czy Double I P A niż My Name's Mette-Marit.
Są te białe owoce, które często podaję, czyli mm, też białe winogrona, chociaż winogrona są, o właśnie, one są słodkie i tutaj pasuje to, bo tutaj jest ta słodycz. Jak widzicie, bardzo ładny lacing, ale tu jest też ten melon taki biały, trochę mdły. Mm. Goryczka jest średnia, średnio wysoka, ale z nutą alkoholową. Jednak w Mette-Marit tej nuty nie było, ale generalnie goryczka jest przyjemniejsza. Mm, z tej pary mm, My name is Mette-Marit, my name is Sonja, albo raczej tak. Z tej pary zdecydowanie wybieram My name is Sonja. Jest lepiej zbalansowane, z więcej słodyczy, która kontruje goryczkę. Goryczka nie jest tak zalegająca, tak długa, tak ściągająca jak w Mette-Marit. Ale czy ja tu czuję borówkę? Powiem szczerze, że chyba nie. Aczkolwiek trzeba też powiedzieć sobie, że borówka, ta właśnie amerykańska, no to ona nie jest, nie ma jakiegoś bardzo charakterystycznego smaku. Ona jest lekko mdła, bo jagody czarne to są, to są już mocno wyrazisty smak mają. Kiedyś będę robił Hello, my name is Kasia <laughs> z, z BrewDogiem, to zrobię na jagodach. Wasze zdrowie.